Witam Was serdecznie w pochmurny poniedziałek. Podjechałem już na siłownię. Dzisiaj będą grane martwe ciągi. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie to wyglądało. Mam już nowy pas z Monsterka, większy, także podejrzewam, że będzie dużo lepiej i dużo łatwiej mi się złożyć do pozycji. Co więcej, mają przyjść sztangi jak co dzisiaj. Mam nadzieję, że przyjdą w tym okresie, w tym czasie, co jestem teraz na siłowni. Co jeszcze? W tym tygodniu fajnie dużo rzeczy, bo ma być robiony wydech w Passeratti. <laughs> Ale kurde, miał być dzisiaj robiony, miałem odstawić rano, ale nie przyszły jakieś tam zawory mechanikowi. Nie przyszły mu zawory do piątku i czekam na informację, czy one przyjdą dzisiaj. Jeśli nie, to pewnie będę musiał czekać, nie wiem, do połowy tygodnia może, żeby coś tam ogarnął. I będzie robiony też dechroming. I w tym vlogu zobaczycie efekt finalny Passata. Tak jak on będzie wyglądał, tak jak on będzie brzmiał. Nagram wam jakieś tam zajaweczki, coś z procedurą startu na nowym wydechu tego typu. Mam nadzieję, że w tym tygodniu się uwiniemy z tym wszystkim i będzie fajny, fajny vlog. A tak jak mówię, teraz czekam za Michałem, żeby otworzył mi siłownię. I trenujemy, kurwa! Dobra, trzy paczki. Widzieliście. Całkiem gładko. Zobaczymy. Teraz 340 i zależnie jak pójdzie 340, zobaczymy co dalej. Ale na pewno chciałbym więcej niż na ostatnim treningu, czyli było 355. Strzelam 3,6, 3,65. No, ciężko jest progresować, wiecie, tak jak ja progresuję mocno priorytet na przysiad, chcę dużo zrobić w tym przysiadzie, to ciężko w drugim ciężkim boju tak progresować. O ile jeszcze w ławie mogę, nie jest to na tyle wymagający trening, to jednak ciągi są na tyle wymagające, że no dostaję to po dupie troszkę, nie? Dostaję po dupie. No ale liczę, że na tych zawodach minimum chciałbym zaliczyć 380. To jest takie minimum, minimum, co chcę zrobić. Jak będzie wyżej, no to już będzie w ogóle rewelacja.
Przyszły sztangi od AXO. Będą testowane w piątek na siadach. Zaraz Wam je pokażę. Zaniosę jeszcze drugą na salkę, porobię akcesoria. I co? Przyjemny tydzień się szykuje. O ile wydech wypali, sztangi już przyszły, dechroming wypali, starczy czasu, no i jak pierdziachnie PR w przysiadach. Ale go Wam prawdopodobnie nie pokażę, nie pokażę, jaki to będzie wynik, bo za tydzień, w następnym tygodniu, prawdopodobnie będą nagrywki dla KFD i tam zobaczycie atak na PR. Proszę bardzo, nowe dwie sztangusie. Ojej, czuję, witam u tatusia, witam. Będziecie bardzo dobrze traktowane. Oj tak, poczujecie, co to ciężarki, oj. Kurwa, ale są naprawdę, te wszystkie sztangi Axo są takie kurde ładne. Te fajne grawery, no kurwa. Podobają mi się rewelacyjnie te sztangi. I teraz pytanie, bo nie dostałem info do końca, która to będzie to najsztywniejsza. Tutaj mamy powerlifting i tutaj ciul wie. No nic, wytestujemy w piątek. Wydaje mi się, że ta będzie tą sztangą, na której będę robił siady. No ale zobaczymy. 400 plus powinno zweryfikować, że tak powiem, już każdą kurwa sztangę, jaka może być. No nie, no są kurwa piękne. Witam u tatusia. O tak. Dzwoniłem sobie do osoby, która ma mi robić i ogarniać ten wydech. Niestety paczka nie przyszła. Nie odpowiadają. W ogóle bukadzik. <laughs> Bo dostałem od chłopaków wtedy, co u nich byłem. Odkopałem tą koszulkę, gdzieś mi się zawinęła i... A fajna, bo jest kurde luźna, lubię luźne ubranka teraz.
To mniejsza. No i nie wiadomo, czy w tym tygodniu, kurde, będzie ten wdech zrobiony. W sumie boli, ja chciałem już usłyszeć, jak ten diabełek się wydobywa z Passata. No ale niestety, kurde, chyba się nie przekonam w tym tygodniu. Możliwe, że z polskiego tam, z polskiej dystrybucji to zamówi i ogarniemy to jeszcze w tym tygodniu, ale pod koniec tygodnia. Najwyżej to zdziałam tak, że po prostu we wtorek albo <coughs> przepraszam, jutro albo w czwartek, może nie w czwartek, nie przed siadami, jutro albo środa mi tylko zostaje, żeby zrobić sobie ten dechroming i zmienić felgi. I chyba tak zrobię. Będzie to już sobie cacy, picuś, glancuś zrobione. No i będę czekał już tylko za zrobieniem wydechu. No i będzie wszystko w sumie. No. Chciałbym, żeby to było w tym tygodniu, bo fajny materiał byśmy nagrali. Mam taką miejscówę. Jakieś, no, fajne przebitki mi się zrobiło, kurde bele. No nic, czekam za Klaudią, bo jest u kosmetyczki. Odpoczywam, jedziemy na zakupy. No i tyle. No i widzimy się pewnie dopiero w środę na treningu. No jak widzieliście, starałem się zrobić trening wyciskania 180 i na tym zakończyłem. A dlaczego zakończyłem? Bo poczułem niepokojący ból w moim lewym piersiowym. I dlatego odpuściłem. Już to nie jest ten wiek, ta szajba, że wiecie, coś tam pobolewa, ale chuj, dokładamy, bo trzeba zrobić plan. Nie. Odpoczywam jutro. Jutro odpoczywam, jutro sobie zrobię ten dechroming autka. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało i w czwartek spróbuję zrobić wyciskanie przed siadami piątkowymi. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy ten ból będzie dalej występował. Jeśli tak, no to wybiorę się pewnie w poniedziałek, wtorek do fizjo. Ogarnąć temat. Zobaczyć, co tam się dzieje. Bo wiecie, tak jak teraz na kurde, przy jakichś ruchach nic nie czuję, nie boli mnie. Tylko dopiero tak przy 160 poczułem, że no coś tam jest nie tak, tak jak mówiłem, na tej 222,5 sztandze, co wyciskałem tydzień temu. Poczułem takie, że otworzył mi się ten piersiowy, coś tam mnie ukuło, ale no kurde, nie wiedziałem, no i później mi przeszło na dobrą sprawę. No to mówię, dobra, no kurwa, chyba jest okej. No ale jak widać, do końca okej nie jest, no bo to czuję i ta 180 nawet była taka wolna, nie było to takie szybkie, nie było takiej dynamiki, takiej stabilności. Poczułem ten dyskomfort.
No zobaczymy, okaże się w czwartek. Okaże się w czwartek, a jutro się widzimy na dechromingu Passeratti. Niestety chyba wydechu w tym tygodniu jednak nie uda się zrobić, kurczę, bo nie przyszły części, żeby mógł się za to zabrać mechanik. Jako że nie przyszły części, no to czekamy. Nie wiem, albo w piątek może się uda to zrobić, a jak nie w piątek, no to dopiero na przyszły vlog będzie miał nowe życie Passat. Tyle. No właśnie czekam, bo nałożyłem podkładzik na felgi. Zaraz będzie czarna warstwa szła. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało pod koniec. Jak widzicie, zmiana imidżu na kurwa. Jak się Wam podoba. <laughs> I łysa glaca jeszcze na zawody i będzie perfekto. No, robię to. Zaraz pójdę jeszcze oklejać auto, tak żeby ten dechroming zrobić. Na razie czekam, aż to troszkę podeschnie. Jest nie za ciepło, także będzie troszkę mi schło niestety. Zobaczymy. Kurwa, ja zamówiłem jakiś podkład, ale po chuju, bo zostawia takie jakieś dziwne kurwa smugi, ja rozkładam to dobrze i bo już robiłem to nie raz, ale jakiś trefny jest kurwa. No nic, czekam. No i później coś jeszcze nagram. Dobra, felgi założone. Taki dechroming zrobiony niepełny, ale to Wam pokażę później. Jadę zawieźć stare felgi. Ale teraz nie chciałem o tym, bo słyszałem w radiu, kurwa, to w tym momencie mówili. Jaka to jest manipulacja ludźmi, kurwa mać, to jest dla mnie coś niesamowitego. Już zmniejsza to, że znowu wszystko będą zamykać, te hotele, nie hotele. To już jest chuj. Ale reklama, gdzie mówi jakiś gościu, który ma otwartą restaurację, że dzięki jakimś tam kurwa pieniądzom z rządu, kurwa z państwa, cokolwiek i tam te inne, nie będę się zagłębiał, że on utrzymał działalność, że on utrzymał miejsca pracy. Kurwa, no. Przecież nie znam osobiście żadnego, a znam osób sporo, którzy prowadzą jakieś swoje działalności, czy to gastronomiczne, czy właśnie jakaś siłownia, czy cokolwiek, żeby ktokolwiek mówił, że jest <laughs> zajebiście, bo ktoś mu coś pomógł z tego państwa. No ja pierdolę, to jest taka manipulacja i wiecie, starsi ludzie czy ktokolwiek nasłuchają się takich bredni i później to kurwa powielają i się kłócą, że nie, zajebiste jest, że super jest, rewelacja jest, kurwa. Ja pierdolę, w tym państwie naprawdę, jeśli nie kminisz, nie rozkminiasz i nie masz głowy na karku, to możesz sobie osiągnąć, kurwa, nie wiem co. Możesz sobie włożyć kija w dupę i z nim sobie chodzić, za przeproszeniem. Wybaczcie, że tak mnie naszło, ale no, zazwyczaj u mnie takich rzeczy nie ma.
Na kanale. Pewnie mogą mi upierdzielić zasięgi za to, co powiedziałem. Ale mniejsza, wydupcona. Po prostu to jest dla mnie chore już, chora sytuacja. No. Ja już nie chcę mówić tam o sobie i tak dalej, bo było gorzej, było lepiej. Teraz jest okej, ale kurwa, naprawdę. Powiem wam, że jeśli osoba w tym państwie się utrzyma i dobrze żyje, to kurwa w każdym innym państwie będzie żyła zajebiście. Bo jeśli Polak ogarnął <laughs> sobie, żeby żyć w dobrobycie, no to kurwa nie ma miejsca, gdzie byś sobie nie poradził, ziomuś. Dwie sztuki talerzy od Axo. No dzisiaj się przydadzą na klamot. <laughs> Oj, przydadzą się, kurwa.
Dawaj mocno.
No, masz długie, ale małe. Leczymy piersiowy. Zobaczymy. W przyszłym tygodniu jeszcze wciskanie odpuszczę pewnie. I dopiero za 2 tygodnie coś przyatakujemy. A co to za niunia? Oh yeah. Tylko brudna jeszcze. Ale oh yeah. Oh yeah. No i to tyle w tym vlogu. Za wiele Wam jakby nie pokazałem z tego, co miało być pokazane. Siadów, tak jak mówię, nie mogę pokazać, bo będzie za tydzień to na kanale KFD. Także pewnie za tydzień zobaczycie trening siadów. Ale powiem tak, jest dobrze. Wyciskanie, tak jak mówię, odpuszczam przyszły tydzień. Tylko jakiś tam rehab. Dzisiaj też sobie jeszcze porozbijam piersiowy. No cały tydzień będę go sobie rozbijał. Ale jestem dobrej myśli. W przyszłym tygodniu te ciągi spróbujemy zrobić fajnie. I będzie ogień na tych ciągach, na to liczę. Znowu mnie trochę ten katar, kurwa, niech przejdzie, bo jest masakra.
Wydech. Jak widzicie, nie udało też się zrobić. Czekam cały czas za informacją, aż przyjdą te zawory. I liczę, że w przyszłym vlogu już będzie i fajny, fajny siad, taki kurde porządny, z dobrą ekipą, plus ten wydech, także będzie co oglądać. I tyle. Widzimy się za tydzień, moi drodzy. Wybaczcie, że nie nagrywamy teraz żadnych tam no, wyzwij grubasa, nie, merytoryki i tak dalej, bo po prostu nie mam na to aktualnie czasu. Nie mam na to czasu. Wyzwij grubasa nie chcę ryzykować jakimiś kontuzjami, a merytorykę muszę się do tego przygotować, żeby dla Was to fajnie nagrać i tak dalej. A powiem Wam, że pracy mam bardzo dużo. Plus, szczerze, jeśli mam już jakiś okres, gdzie mam troszkę wolnego, to chcę odpocząć, bo no jednak to już jest końcówka przygotowań i człowiek jest wymęczony. Co widać po tym, że co chwila mnie łapie jak jakieś choróbsko. Dobra, widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Hej.